Siemanko, jestem Minefunek i gramy sobie dzisiaj w World of Warplanes. To dopiero rozpoczęła się bitwa, tam już widzę, że ktoś strzela. Tak, nagrywam World of Warplanes sam, a to dlatego, że nie mogę mieć... Okazało się, że jak... Bo miałem... Okazało się, że nic nie mogę mieć włączonego oprócz programu do nagrywania i World of Warplanes. Dlatego <clears throat> będę nagrywał sam z World of Warplanes, bo inaczej to mi crashuje grę i dlatego nie mogę po prostu nagrywać na Skype'ie. Chyba że będę miał jakiś... Bo <laughs> niestety, ale mam 32-bitowy system i jest naprawdę mi ciężko dosyć. Tam już widzimy kogoś, już sobie to ładowanie włączę, żeby strzelać. Ale no, już mnie ma, już mnie na pewno ma. Bo mają większą zwrotność i już mnie mają. Ja mam klasę piątą, tak ogólnie mówiąc. O, już we mnie strzelają. Czekajcie, bo nie jestem za dobry w tą grę. Mam klasę piątą. Mój samolot nazywa się BF-109 chyba. Znaczy, dokładnie nazwy nie pamiętam. Gdzie jest w ogóle ten koleś? Gdzie on? Kurczę. A, on mi na szóstej siedzi.
Sztab wroga zniszczony. Niecelny ostrzał pelot.
Dobra, czekajcie. Zestrzelcie mi go. Dobra. Wystrzelił we mnie całe szczęście. O, super. Kurczę, coś mi nie... Cały czas mnie pokonuje. Coś mi nie idzie. O, fuck. Fucking shit to jest. Myślę, że gra nie jest za głośno. O, mam kadłub uszkodzony. Zaraz mnie zdejmie. Wiem, że to wam się wydaje trochę dziwne, ale mam bombowca, ale nie mam bomb, bo nie chciałem, bo byłem za wolny. I teraz widzicie, co się dzieje. O, fuck.
Samolot zniszczony.
O. Dobra. Misja będzie na pewno zła, bo oni mają iły. O, jeden się już tutaj rozbił. Oni mają tam iły, czyli szturmowce i bardzo dobrze niszczą te budynki nasze.
No już kolejny. A u nas same myśliwce zostały. A one się kiepsko biją, bo mają słaby ostrzał. Dobra, o, tutaj jest jakiś... Co to będzie za klasa? Piąta. Jak się nazywa? Dobra. No, piąta klasa. Już strzela. Tak dalej ma strzelać. Także jak mówiłem, myślę, że gra nie jest za głośna. Jeżeli będzie, to po prostu zrobię inny odcinek i będzie wyciszona, bardziej wyciszona gra. Ale dobra, słuchajcie. Widzimy się na następnej bitwie, ponieważ nie ma sensu przedłużać i patrzeć, jak inni grają i giną. Także widzimy się po krótkim cięciu. Ok, jesteśmy po krótkim cięciu. Widzieliście mnie, jak jestem w warsztacie, a to tylko dlatego, żebym chciałbym wam pokazać mój samolot, tam ulepszenia ogólnie. Bomby mogę sobie zakupić, ale nie chcę, bo mogę, bo będę za ciężki wtedy i nie chcę pedeków też marnować. Patrzcie, bym 6000 zmarnował i tylko 28 by mi zabrało i zwrotności by mi też by mi dodało tylko 28 prędkości na silnik najlepszy i bym miał minus 3 zwrotności, także to słabo opłacalne, dlatego że patrzcie, rozwój, szósta klasa, proszę bardzo, tylko 4000 pedeków, także mi to naprawdę się nie opłaca tam zmieniać. Dlatego dobra, widzimy się w bitwie. Okej, rozpoczęła się bitwa. Także jest... Bitwa nazywa się Arktyka, prędzej mapa Arktyka, co ja gadam. Tak, i jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy. Na samym początku jak się witałem, nie wiem czemu, ale nie powiedziałem, że w końcu jest World of Warplanes. Sam nie wiem czemu, bo <laughs> naprawdę w końcu jest ten World of Warplanes. Bo po prostu nie miałem weny, żeby w to grać. Tak, dlatego nagrywałem z GTA i z Minecrafta. Tylko dlatego. Bo po prostu no nie chciało mi się w to grać. Grałem non-stop, codziennie grałem tylko w tą grę. I grałem w tą grę... Przepraszam, przepraszam. Grałem w tą grę aż 5, może 3 godziny, a w Minecrafta grałem 1 lub 2 godziny, także to jest ogromna różnica, zwłaszcza że ja wtedy World of Warplanes nie nagrywałem i Minecrafta też nie nagrywałem, także... Czy nie, na Minecrafta nagrywałem, teraz trochę pomieszałem, wybaczcie. Minecrafta nagrywałem, ale widzicie, w jakim krótkim czasie to musiałem grać w Minecrafta, bo grałem tylko w tę grę, bo ta gra jest bardzo fajna i dlatego w nią grałem. Dobra, koniec wyjaśnień, lecimy do myśliwca, fuck.
A tam co to tam za będzie? Też myśliwiec. Ale one są chyba gorsze, tak, bo to są te japońskie. Japońskie gówno. Tu. Doładowanie mi się zaraz skończy, dlatego nie robię. O, wykrył mnie? Nie. Dobra. Fuck, fuck. Czemu nie skręca? Ej, lol, był jakiś bug w World of Warplanes. Albo ja miałem, albo w ogóle. Wszyscy. Kurczę, ale dobrą zwrotność mają. Widzę. O, ten na dole się weźmie. Chcę mieć chociaż jeden kill, żebym więcej pedeków dostał, bo widzicie, ile mi brakuje. Fuck, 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 dobra, dostał. Mała wysokość, wiem, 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 wiem. Okej, leci za mną, fuck, leci. Bomby nie.
Sztab wroga zniszczony. Niecelny ostrzał PLOT.
Kurczę, prawie, jest! Nie, to nie mój kill, fuck. Ale za mną za to jest chyba, nie? Tak, jest. Fuck, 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 fuck. Kurczę, jak tak szybko? Aha, to był ten bombowiec. A gdzie on w ogóle był? Nawet nie wiem. Okej, dobra. <laughs> Znowu widzimy się w następnej bitwie. Okej, już lecimy w następnej bitwie. Chyba ocean... Tak, ocean spokojny. Chyba już byłem na tej mapie. Na tym odcinku i teraz by gdzie tu polecieć? Chyba prędzej z nimi, nie? Dobra, tam jest bombowiec, go dogonimy. Bombowce są bardzo szybkie, dlatego... To jest dziwne, bo myśliwce są mniejsze i powinny być moim zdaniem trochę szybsze. No, mniejszy opór powietrza to powinno być szybsze, ale tutaj patrzcie, bombowce takie kurcze ogromne. Kurcze, no... Nie pogadasz, nie pogadasz takim. O, tu jest. Tu jest cwaniak się nam. O fuck, jest ich za dużo. Zawracam, zawracam, zawracam. O, strzela już. Patrzcie, co jest niedopracowane. Widzicie? Te strzały nie wiadomo gdzie, skąd lecą. Tylko, okej, już tak zrobiłem. Bo żebym wam zaznaczył i żebym tego nie zapomniał zrobić, to ja sobie zrobię takie cięcie. I zawsze patrzę przy tym cięciu, czy tam coś było, cięciem, czy tam coś było, czy nie. Okej, tam jest jakiś bombowiec, doładowanie użyjemy. Łeny, ale wysoko. Fu. Ale on wysoko. Jak on tam podleciał? To jest taki sam samolot, jaki ja mam. Jak on tam podleciał?
Strzelać, strzelać, strzelać.
Tracisz kontrolę nad maszyną.
Może go zdejmę. Nie no fuck! Nie kontrola nad pojazdem.
Broń przegrzana.
Ma teraz najwolniejszego pojazdu. Strzelać.
Nasz sztab został zniszczony. Niecelny ostrzał pelot.
Głupia. Ups. Silnik jeszcze. O, jeszcze on mnie ściągnie i będzie fajnie.
Tracisz kontrolę nad maszyną.
Ja sobie zlecę. Najwyżej go zmuszę wtedy możliwe. No, zmuszę go. Do zlotu. Przecież mnie prędzej zabije.
Kadłub uszkodzony.
Kadłub już uszkodził. Gdzie on jest? Tu. On ma lepszą zwrotność. Coś chyba mi się wydaje, nie? O, już leci w górę. Żeby było. Bardzo słaby. A, już poznałem, bo on leci tak bardzo w górę, tak po tym doładowaniu tam jak mu się zmniejsza, doładowuje sobie. I żeby tam do niego możliwe, że nawet nie dolecą. I jak potem on będzie zlatywał, to będzie mu łatwo, a oni stracą panowanie nad samolotem i bum, może sobie zestrzelić. Całkiem mądre. Całkiem fajna, fajna, fajna taktyka, nie powiem.
Zaraz przegramy.
Fuck, zaraz przegram. Dobra, trzeba tego ściągnąć. Muszę go ściągnąć, mam lekkie lagi.
Zaraz przegramy.
Czyli już mi HP ściągnął.
Broń przegrzana.
Jak byłem przegrzany? Jak jeszcze go nie ściągnę? Jest! Ściągnąłem go.
Wróg zniszczony.
Fuck, ale ktoś mnie zniszczył.
Samolot zniszczony.
O, u nas tylko jeden został. Patrzcie! Patrzcie, ile punktów! Oni mają 35, a ja 6. Wiecie co ja mam w tej grze takiego niefarta, że zawsze, po prostu zawsze trafia mi się słaba drużyna. Zawsze przegrywam. O, może mi trochę zlagować. Znaczy skraszować może mi grę, bo jest czerwone. Jak sami widzicie. Czy możecie wy nie widzieć? Dlatego ja zastopuję nagranie. Chociaż nie, nie trzeba. Dobra, <laughs> nie skraszowało. I tutaj się pożegnamy. Tak, dokładnie. Tylko chciałbym jeszcze zobaczyć, ile mi brakuje pedeków. A, ciągle 4000. A pieniędzy... Uuu.
Dokładne 300 tysięcy. What the fuck. A zobaczymy sobie... Ops, ten. Wiecie co? Ja wam jeszcze opowiem. To jest siódemka, nie? Ja kupię maksimum to. Wiecie dlaczego? Patrzcie na to. Znaczy, tutaj macie kadłub do ulepszenia. Ósemce nie macie już, znaczy, nie, to jest dziewiątka. Maksimum chyba dziewiątkę ja chcę właśnie kupić. Tak, maksimum dziewiątkę. Tak, dziewiątkę. Szóstka może mieć bomby. Szóstka, o właśnie widzicie, szóstka może mieć bomby. I to jest maksimum z bombami. Nie wiem czemu, bo to są bombowce, ale nie mają <laughs> bomb potem. Ale dobra, ten nie ma rakiet jeszcze. Właśnie, patrzcie. Ten, kurczę, nie ma rakiet. A ten gorszy ma rakiety. No what the fuck. Ale dobra. Tutaj jest ósemka. Ma rakiety, no to czyli jest jedna przerwa. Ale zobaczcie, ile pedeków on kosztuje. Dobra. Dziesiątka. Patrzcie, tutaj nic nie ma. Dlatego, przepraszam, dlatego napiszcie mi, błagam, napiszcie, czy ta dziesiątka właśnie, czy ona ma wszystko w sobie wmontowane najlepsze od razu, czy to jakoś, nie wiem, bo tutaj widzę, że to coś ma przechodzić, czyli że to wszystko przechodzi do tamtego, bo ja naprawdę nie wiem. I byście mogli mi powiedzieć, bo nie jestem pewien. Dlatego tak tylko się pytam. Patrzcie, prędkość ma prawie 1000, ten najlepszy, zwrotność ma bardzo kiepską. Ale dobra. Słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i na razie.